Nikt nie kocha mnie jak ty. Tak mi dobrze w twych ramionach. Nie ma tak gorącego piasku, po którym byś nie przeszedł, żeby ratować mnie. Nie ma takiej wichury śnieżnej, której byś nie przetrzymał, żeby ratować mnie. Kto cię zna, ten już wie.
Rozpoczęliśmy kilkadziesiąt minut temu nasz festyn rodzinny połączony z Dniem Rodzicielstwa Zastępczego, który organizujemy jako parafia Świętego Eugeniusza każdego roku. Ten festyn dzieje się w dwóch miejscach. Pierwsze miejsce to jest nasz plac kościelny, na którym się teraz znajdujemy, i za naszym kościołem w ochronce sióstr służebniczek. Tam jest cała seria zabaw dla dzieci, dmuchańce, zjeżdżalnie, malowanie twarzy, wiele, wiele innych atrakcji. W tej chwili trwają występy dzieci z placówek oświatowych z terenu Pogorzelca. Za chwilę kolejne koncerty, występy. Można coś dobrego zjeść, można i na słodko, i na gorąco.
Chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz. A ja wiem, że ten głaz ma także duszę. Imię ma i zaklęty w sobie czas. Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat.
Zachęcam do aktywnego udziału. Ja wiem, że za chwileczkę rozpocznie się przedstawienie z udziałem między innymi księdza proboszcza, także to będzie nie lada gratka. Wszystkiego dobrego i jeszcze raz serdecznie pozdrawiam i przekazuję również pozdrowienia od pana senatora Beniamina Godyli, który też tutaj wspiera i zarówno parafię, jak i pieczę zastępczą. Wszystkiego dobrego, dziękuję uprzejmie.
Cieszę się, że tylu amatorów jest podtrzymywania więzi takich rodzinnych, sąsiedzkich na takich spotkaniach. Myślę, że tutaj przede wszystkim duża zasługa organizatorów, ukłon w stronę księdza, bo zawsze te festyny są bardzo dobrze zorganizowane, jest miła, przyjazna atmosfera. No i przede wszystkim no, załatwił ksiądz tutaj dobrą pogodę, bo wczoraj, po wczorajszej ulewie to nie było pewności, także wygląda to bardzo fajnie. Szanowni Państwo, w imieniu Pani Prezydent Sabiny Nowosielskiej własnym życzę Państwu miłego spędzenia czasu, no i udanej zabawy.
Festyn rodzinny to też dobre miejsce jest na promocję rodzicielstwa e, zastępczego, no bo gdzie, e, jak nie tutaj właśnie promować jest e, tą taką ideę, że dzieci w sytuacjach, kiedy no, rodzice biologiczni nie mogą ich, czy nie potrafią ich wychowywać, żeby jednak w rodzinie mogli się, mogły się wychowywać. Stąd też e, chętnie się angażujemy tutaj w, w ten festyn, który jest jednocześnie Dniem Rodzicielstwa, powiatowym Dniem Rodzicielstwa Zastępczego. A tutaj bawią się dzieci, jest wspaniały plac zabaw, jest sporo e, młodzieży, tutaj angażuje się też grupa e, taka parafialna Niniwa, z tego co wiem, bardzo e, piękna grupa młodzieżowa, e, też się angażuje zespół szkół numer jeden e, tutaj z dziećmi, które e, animują ich zabawę. Jest to obiekt tutaj, proszę Państwa, bardzo ciekawy, to jest przedszkole sióstr. Myślę, że gdzieś będzie okazja jeszcze pokazać te rzeczy, które się tutaj znajdują, bardzo przyjazne dziecku. Cieszymy się bardzo, że jest przyszło tyle osób, że pogoda nam sprzyja, że możemy z całymi rodzinami się cieszyć, że nasze dzieci tutaj też znajdują dobre miejsce właśnie do zabawy, do, do radości. No tego wszystkiego nam potrzeba.
Główną atrakcją naszego festynu była tak zwana bajka. Bajka o rzepce, dzięki której, która w sumie to zebrała największą publiczność. Najwięcej śmiechów, chichów było właśnie podczas tej bajki i co najważniejsze, zaraz po bajce spadł tak zwany deszcz, duża ulewa. I tutaj tak śmiejemy się trochę pół żartem, pół serio, że aniołowie śmia- tak się śmiali w niebie, że się rozpłakali i posłali do nas piękny deszcz. Albo błogosławieństwo, to pobłogosławili nas tak, że przesłali nam te swoje błogosławieństwo. Teraz czekamy na kolejne atrakcje, Są, jest to biesiada, a następnie kończymy to tak zwanym, ta, taką posiadu-, posiadówką, czyli tańcami na koniec dnia.